Moja przygoda z filmem rozpoczęła się od kamery, kamery produkcji radzieckiej o nazwie Sport trzy, którą kupiłem w sklepie, to znaczy w komisie, który sprzedawali różne przywożone z zagranicy sprzęty nasi rodacy, a także obywatele Związku Radzieckiego, którzy na wymianę przyjeżdżali też do nas, przywożąc tam różne sprzęty. Była to kamera już współcześnie nowoczesna, ponieważ była to kamera elektryczna, czyli na baterię z napędem, którą po prostu, tak jak słychać do tej pory, to jest pięćdziesiąt lat, bezbłędnie pracuje. Były to baterie płaskie, wtedy używane u nas do latarek elektrycznych, której było bardzo łatwo, z tym, że taka bateria no, wytrzymywała ze trzy, no więcej, czasami do pięciu filmów, no i trzeba było baterię e, wymieniać. Czas się zmienił i kupiłem sobie e, kamerę, gdzie nie są potrzebne baterie, a cały napęd jest mechaniczny, czyli po prostu tak jak zegarek. Nakręcamy i kamera czeka, kiedy ją tam nacisnę. Kiedy ją nacisnę, ona leci. Czym się różniła ta kamera od tamtej? No ta już jest bardziej nowoczesna. Ma różne częstotliwości wyświetlania, czyli ma tam dwanaście klatek, mogę sobie spowolnić, bo jak miałem e, ostatni film, a chciałem coś więcej nagrać, no to też ciekawe było, że było dwa razy wolniej, ale e, to powodowało, że i dwa razy dłużej można było na tej taśmie nagrać. Do czego te kamery służyły? To były kamerki typowo takie domowe, kiedy się wyjeżdżało ze swoją rodziną, czy na wczasy, czy gdzieś nad morze, no właśnie można było taki elegancki filmik nagrać, choć to on trwał bardzo krótko, bo no jak się to mówi, taśma była krótka, nie tak jak w tej chwili, że sobie włączę i mogę jechać i godzinę, prawda? Po nakręceniu takiego filmu, no to nie ma tak jak w tej chwili, że puszczam od razu i w tej chwili widzę. Trzeba było ten film odesłać do wytwórni, która była w stanie ten film obrobić. Po jakimś czasie dostawało się film z powrotem. No i teraz cała rzecz w tym, że nieudane fragmenty, czy tam czasami ciemne, bo się za mocno zmrużyło oko, czyli po prostu przyciemniło, nic nie widać, no trzeba jakoś wyciąć. No i tym były tak zwane przeglądarki. To było już takie słabsze, jak mówić, oświetlenie, bo tam tylko żaróweczka jest dwadzieścia watów i ona nie powodowała przepalenia. Jak zatrzymanie można było w tym długo trzymać, przeglądać klatka po klatce i ewentualnie tam jest taki ładny przycisk, gdzie się naciska i zaznacza się, w którym miejscu trzeba ciąć później klatkę. No a później jak się pocięło ten film, to w odpowiedniej kolejności trzeba było skleić. I do tego służyły różne typy sklejarek. Ja miałem dwa typy. Najlepsza była taka najprostsza, Super ósemka. Ona uniwersalna, bo i ósemkę, i Super osiem robiła. No i klej. Klej również w produkcji firmy tej, która robiła filmy. Film Kit. To jeszcze jest z czasów tamtych dobrych, prawda, który mam tutaj, to jest około ma, no, czterdzieści chyba lat. I przyznam, pokażę, że ten e, klej doskonale klei. Teraz jak e, z rodziną oglądamy, to nieraz e, polecą łzy, kiedy widzimy swoją postać sprzed czterdziestu, pięćdziesięciu lat. No bo tak mniej więcej rozpocząłem swoją przygodę.